Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest kolejny odcinek z Farming Simulator 2015 i dzisiaj jest ze mną Duszek.
No cześć, witam.
Tak. Dzisiaj tak sobie rekreacyjnie bawimy się w Straż Pożarną. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Przejdę się tak tutaj pokazać nasz garaż, naszą remizę. Tu stoi oczywiście drabina. Dalej mamy Hammera, takiego o sobie widzicie ładny. Dalej Duszek, co to jest?
Tutaj mamy pojazd techniczny.
Pojazd techniczny mamy dalej.
Dalej mamy GCBA,
Tak, czyli?
czyli to jest ciężki pojazd ratowniczy. Dalej Mercedes to jest GBA, czyli no też ciężki pojazd ratowniczy, tylko do innych czynności służy. No i to jest bardziej taki samochód dowódcy Volkswagen.
To nim powinienem jechać, no ale dobra. Wracamy się do naszego pokoju sekretnego z ciemną ścianą, gdzie tam Duszka gwałciłem przed chwilą.
Tak. Tak, no i czekamy na wezwanie.
Czekamy na wezwanie, będziemy jechać, gasić pożar czy coś tam. Nie wiem, co Duszek będzie chciał gasić.
Nie wiem.
Pragnienie może, o. No, to ja czekam.
To co tam, Alek, u ciebie?
No, nie wiem właśnie. Widzisz, mieliśmy nagrywać odcinek inny, a tu proszę bardzo. Nie, nie patrz się na mnie.
No właśnie. O, czekaj.
Łomatko.
Czekaj, halo? A, tak? Jedziemy. GBA i GC, GBA i drabina wyjazd. Elewator z...
<laughs> O nie. No dobra, Maniuś.
Elewator.
To ja sobie, kurczę. <laughs> To ja sobie otwieram. O, patrz. Nie, no ty, to jest super. Nie wierzę w ciebie, typie.
Drabina i GBA wyjazd, elewator zbożowy.
Wyjazd, ja ci zaraz wyjadę, ty. Wyjazd z hajsu. Łomatko, ty, gdzie to mnie kamera mnie tu?
Dobra, elewator zbożowy.
Kamera mnie tu, kurde, zwodzi, za nos mnie targa. Jak to jest?
Syreny.
Cio, bo szukam homa, o. Ty, Maniuś.
<laughs> Słucham.
No chyba nie, poczekaj. Maniuś, nie mogę włączyć swoich syren. O, i są.
<laughs>
No i się zawiesiło coś. Ło, 2 FPS-y. Na bogatości. O, już jest wszystko w porządku. Ty grubasie się nie możesz podnieść.
Cicho, cicho. Co?
Co ty robisz?
Nie wiem, <laughs> stoję w miejscu.
A dlaczego? O, ja też stoję teraz.
A ja nie wiem.
Poczekaj, patrz, tu coś jest. Widzisz?
No nie wiem, tam jesteś przede mną.
No dobra, no cofnij się.
Ja nie mogę. Dodaj gazu, ten nie, mogę, stoi.
Coś tutaj jest między nami. O, ty, was jest dwóch. <laughs> Jeden jest w ciężarówce, a drugi poza nią.
O, jest, dobra.
No jak ty <laughs> Dwóch duszów.
Jedziemy.
Dobra. Jak się bawić, to się bawić. <laughs> Wyjebać okna wstawić.
Na sygnałach, dobra.
No ja tak, no a ty co, ty nie?
No też. Tylko że ja nie włączyłem, dobra. Elewator zbożowy. Zadymienie elewatora, jedziemy to sprawdzić.
Zadymienie, kurde, ktoś tam wszedł, puścił bąka. Się zadymiło. I te pojazdy są skolidowane albo ta mapa. No, Duszek, ty jedziesz na syrenach, się zatrzymujesz na krzyżówkach.
Nie wiem.
Co ty, chory? Ty na liczniku masz 62, a maksymalnie ile wyciągnąłem? O, to 57 i się i cofało się. O, dobra, już jest 3. No co jest ty?
Dobra, jedziemy.
Flaka złapałem chyba.
Dobra, tam się ustaw.
Czekaj, hopie.
O kur!
Jeszcze kawał drogi przed nami.
No pewnie.
Ijo, ijo, ijo. <laughs> No nie, na bogatości, kurczę. Czy ja czyżbym był pod elewatorem? Yes, of course.
To tam już do ciebie dojeżdżam.
Możesz wjechać tymi pierwszymi, pierwsze w prawo, ja pojechałem drugie w prawo.
Dobra, przyjął.
No i co ci się tu kopciło, ty?
Nie wiem, jest.
Cio? Wiem, kot jest na dachu.
Jest. Nie, jest.
Ja wejdę drabiną, ty mi dasz wąż i go strącę wężem. Ho, dobre, dawaj.
Jest.
<laughs>
Dobra. <laughs>
O, u, au, mm. O proszę. A czemu to się jeszcze nie wysuwa?
Czekaj.
O, jo! <laughs> I się wysunęło. No bo...
Oczywiście, żeby nie było, ten odcinek miał być.
No... Na bogato, nie.
Ten odcinek miał być w ogóle inny, ale.
Jaki inny jest? Wszystko w porządku. Stary, no przecież jakie to jest gigantyczne. Czy to widzisz to? Ty, Maniuś!
No widzę,
Maniuś, wskakuj!
<laughs> Czekaj. Wiesz, że tak nie powinno się drabiną jeździć.
Powinnoś. Dawaj, Maniuś, wskakuj.
Czekaj. O kurwa.
<laughs> Dobra, nie chce mi się na ciebie czekać. Cio. Wejdę sobie na elewator. Ty, panie, w budynek wjechałem!
Nie żeby coś, ale...
Ty, chyba się zawiesiłem, wiesz?
A weź na chwilę wyjdź.
Ty, bo ja jestem w tej... Ujeny, ja jestem w tej kabince, ty.
No a weź wyjdź na chwilę.
Czekaj. Boże, gdzie ja jestem? Ty, bo ja spadnę.
No w tej drabinie tam u góry.
O. Yes, of course.
Dobra.
No i się zawiesiłem, nie mogę w ogóle nic ruszyć, widzisz?
Dobra, ale jaka tam sytuacja u góry, jakieś zadymienie jest?
Panie! Panie u góry, już panu mówię. U góry jest wszystko w porządku, tylko lekko pod skosem. O, widzę cię. Mam wrażenie, jakbym leżał pijany. I o, widzę cię. Teraz na ciebie patrzę, chopie. Co za widoki. Jeszcze żebyś tak miał stringi i się powypinał, to by było super. I mój wóz strażacki umył. Dobra.
<laughs> Dobra, dobra.
Dobra, szturchnij no mój wóz, bo trzeba dziś stąd jechać.
Czekaj. Dobra, czyli fałszywy alarm, to ja się zbieram stąd.
Dalej, panie, pierdyknij mnie.
No i już. Tylko będziesz musiał wyłączyć te syreny, bo wracamy już do bazy.
Cićko gra. O, widziałeś? Hopie.
Dobra, złóż to ładnie. I jedź za mną.
Jakie to szybkie jest, ty. A jakbym tak z tyłu ty miał tego ogon będę miał. O, ale fajnie. Niczym GTA San Andreas ostatnia misja.
Tak.
Ratuj Sweeta!
<laughs>
Łup. No. W San Andreas się łamały lampy, a tutaj nie.
No hop.
<laughs>
<laughs> Dobra, czyli wracamy do bazy.
Ijo, ijo, ijo.
Alarm fałszywy.
Ej, ty to mogłoby strzelać jeszcze, to bym tak ciebie napierdzielał. To. Ty, no kozackie to jest, nie?
Co za dużo, czyli dwa mesie w akcji.
Co?
Dwa mesie w akcji.
Cofamy się w akcji. Ja biorę tego, co my mamy? Lublina? <laughs> Co to tam jest? Jakie my mamy samochody?
<laughs> Lublin, kurwa.
Ten. <laughs> Ło! Co, remizy, kurde, te wiejskie miały Lubliny, o co ci chodzi?
Wiem.
Ta, ty wiesz.
No w chopie, przecież ja służyłem w OSP.
Ta.
No gdzie potrafię, ty ciągle.
Chyba jako woda. <laughs> No panie, co mnie pan na ściernie śpychoś? O, dobrze, żeś się w drzewo wjebał. <laughs> Ijo, ijo. O ten, patrzcie go! Jaki maniek, ty! Jeb go tą drabiną.
Ludzi przejechałeś! Co za wariat!
Dobra. Dobra, pakujemy się.
Ty pan sam się pakuj.
<laughs>
<laughs> MMS.
No chłopie, kurna.
No co? Ja cię nie dotykam.
To miał być prawdziwy odcinek bez śmiania się, prawdziwy.
Jak to nie? To jest odcinek jak się bawić, to się bawić, tak?
Tak gówno, nie jak się bawić.
Panie gówno, to mi tutaj silnika nie ma.
Dobra, ja go sobie zamykam. Bo ja ciofaj, ja będę mówił, ciofaj, ciofaj.
No tylko, że ja nie <laughs> mogę nie wjechać tam, no.
Ciofaj, ciofaj. Dobrze jest, ciofaj, ciofaj. Daj mi go.
Ty, on był obniżony cały czas, dlatego nie mogłem nim jeździć.
No, dobra.
No to ty żeś mi nie powiedział, chłopie.
Ciofaj, ciofaj, dobrze jest, dobrze jest, ciofaj, ciofaj, dobrze jest.
Gdzie, bo czekaj, bo mi się ten, widzisz go?
<laughs> No zostaw go w spokoju.
Koszyczek nie, bo by zawadził i by mi strącił kota, co go tam wiozę.
Ciofaj, ciofaj, stój! Dobra, będzie.
Będzie.
Zamykamy. Aha.
No. Zamknę się chyba w tym samym momencie, co ja, ty wariacie.
Dobra, czyli...
Dobra, ja biorę Lublina. <laughs> A nie, ci oto Volkswagen jest. Ale załóżmy, że Lublin, dobra?
Dobra, Lublin.
Oj, Lublin. No bierz Hummera.
Aha.
Przecież mieliśmy wezwanie. Oj, ty, on jest stuningowany, białe felgi.
Jakie wyzwanie? Gdzie? <laughs> Lublin.
Teraz, chłopie, jedziemy, wiesz gdzie? Na biuro spedycyjne, bo tam to się kopci dopiero.
No. I
Defraudacja pieniędzy się tam odbywała i teraz kopcą wszystko, wiesz.
jedziesz Lublinem.
Łap!
Jedziesz Lublinem.
Komuś się na działkę wchrzaniłem do altanki.
Słyszysz?
Co?
Jedziesz do tego Lublinem.
Jadę Lublinem. No ty, no ten mój Lublin to mu dupę zarzucą, mu napęd na tył chyba.
<laughs>
A drift.
No to dawaj, jedziemy na sygnałach.
Dawaj, bo to mój Mustang jest. No jakie ten sygnały włączył, nie? Dobra, ja też. Ty, ja jeszcze pasował. O, jest. Światełka są. Uuu! Bokiem? Nie! No nie.
Kurwa, Lublin, ja pierdolę.
Co?
<laughs> Lublin.
No, Leblen. Bame baly, nie? Woohoo! I strącamy pachołki. O, i wiaduktem, kurde, prosto do biura spedycyjnego.
Lublin.
O panie.
Prosto i o w dupę.
Ui, ui. Ej, my jesteśmy jak policja. Stać, nie ruszać się. Pff. Ała. Nie ruszać się, tu policja przyjechała.
To policja.
My... Policja i milicja. I tu komuna zapanuje dzisiaj.
To Lublin.
Lublin przyjechał. Op. No ty, Lublin i młotek.
Hono, uderzymy się w siebie, że, bo wiesz, zawsze w filmach Hollywood wszystkie te się zderzają. No bujaj się.
<laughs> Kurwa.
No, bo mi felgi pogniesz, no.
Bo ci Lublina pognietę.
Dobra, to będzie tyle z tych naszych tutaj wygłupów. Trzeba czasem się zrelaksować w tej grze. Nie wolno się spinać.
Tak. W tym przypadku relaksowaliśmy się na <clears throat> mapie, którą ja znalazłem i te wszystkie mody, które to są, ja znalazłem.
Patrz, jak się chwali.
Więc
Było w jednej paczce, nie? To nie było ciężko znaleźć.
wpadłem na pomysł, żeby nagrać z tego straż pożarną. No wyszło jak wyszło, nie jest idealnie.
Wyszło jak zawsze, duszek, chciałeś, nie?
<laughs> Po co ja dzisiaj ciebie brałem do nagrywania?
Dobra, to by było na tyle. Kończymy przy tym Lublinie.
<laughs> Żegnamy się na tle Lublina.
<laughs> Także do następnego i trzymajcie się, cześć.
Hej.